Gotta be one of them nights, 'cause I one of them days I'm about to go get my drink on. No, I gotta get right, so I pick up my girls in the drop the C five like Lincoln. Cruising down the boulevard, and I pull up to the club, we hopped out, started walking. Past my V I P, soon as we stepped in, lame chicks started talking.
Cześć, tu MineMenCraft. Witam Was w zapowiedzi filmu, serii filmów po mensku i właśnie postanowiłem nakręcić seri-, serię filmów po mensku i mówię od razu, że to po mensku. Nie jest to błąd ortograficzny, tylko wymyśliłem takie słowo pochodzące z-, trochę z języka angielskiego i też od mojej nazwy na YouTube, na, od nazwy kanału. I mm, pr-, proszę Was, abyście y, w tej zapowiedzi dzisiaj w komentarzach napisali, co byście chcieli w odcinkach, y, czegoś może nie wiecie jak zrobić, y, coś wam się przyda, jakaś pod-, podpowiedź czy wskazówka, to piszcie, ja nakręcę jakiś filmik na pewno o tym. I no, i to chyba wszystko na, na tyle. Dobra, spotykamy się w pierwszym odcinku, cześć!